Czołem, spinacze.
Na wysokości 4400.
Nie udało się wejść na górę. Za mną piękny widok.
Chłopaki, stop, sorry. Czy ja mam taką całą historię powiedzieć? To swoją...
Nie, krótko i zwięźle.
Cześć, nazywam się Daniel. Opowiem wam historię, co mnie interesuje, co jaką mają... Dobra, okej, dobra. Jedno z nich to są nowe technologie ratujące życia, pompy do serca. Staramy się rzeczywiście wspólnymi siłami dać pacjentowi nowe życie. My jesteśmy dostępni często 24 godziny na dobę. Dlatego wspomniałeś mi o tych górach. Dlatego często ja potrzebuję odizolować się od wszystkiego. Bodźców, które są wokół nas, żeby mógł być tylko ja dla siebie. I my w naszym życiu chcemy kontrolować prawie wszystko. Naszą pracę, codzienność. Góry dają nam takie poczucie braku kontroli.
Jesteśmy nad kuluarem śmierci.
To sprawia mi ogromną frajdę, ogromną przyjemność. Tak, to jestem ja.
Z plecakiem, który waży 18 kg.
Tam też można odbić. Dobra, okej, dobra. Dlaczego dieta? Jak wracam z gór, to jestem po prostu nie mogę się doczekać do tego, żeby zacznę normalne posiłki, urozmaicone posiłki jeść. Bo to jest naprawdę taka fajna frajda, cieszyć się nowym posiłkiem, cieszyć się nowymi smakami.
Właśnie jem najlepszego banana na świecie.
To też myślę, że fajnie powiedzieć. Zdrowe odżywianie się. Bo ja jestem po szkole średniej z technologii żywności i gotowałem co tydzień. A nagrywałeś to? Mam takie kury poczucie, że chciałbym coś po sobie zostawić. Może to zabrzmi patetycznie, ale chciałbym, żeby to zostawić coś dla ludzi. Jakieś emocje i to chyba jest dla mnie najważniejsze. Nie wiem, dobra? <laughs> Bo zaczynam, kury, zaczynam płynąć. Wy sobie coś tam zgracie, to wytniecie.